Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy plastyki. Proszę zwrócić uwagę na obraz, który wisi tu za nami. Przepiękny paw to dzieło mojego gościa, a gościem moim i Państwa z prawdziwą przyjemnością przedstawiam Krystyna Palczewska. Dzień dobry, Krysiu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Umówiliśmy, że nie będziemy sobie panować i paniować, bo żeby nie było za drętwo. Bardzo się cieszę na to spotkanie, a muszę Państwu powiedzieć, że Krystynę znalazłem w jednym z portali społecznościowych. Zobaczyłem babkę, która prezentuje przepiękne obrazy, a to koty, a to paw. Paw zwrócił szczególnie moją uwagę, bo jak wiecie Państwo, od wielu lat jestem związany z teatrem, a paw z teatrem kojarzy się, no można powiedzieć, nie za specjalnie. Zresztą, no, kto oglądał film Halo Szpicbródka, ten wie. E, Krysiu, e, to taki program, który ma udokumentować ludzi, którzy fajne rzeczy robią i są związani z naszym miastem. Więc zanim porozmawiamy o twoim malarstwie, e, no to muszą paść pytania, które w tym cyklu zawsze padają.
Mhm.
No więc zaczynamy. E, Częstochowianka
Częstochowianka od urodzenia.
od urodzenia. A jeżeli byśmy tak dziadkowie, pradziadkowie, to też Częstochowa, czy raczej nie?
No. Yy, pradziadkowie nie wiem, ale dziadkowie i rodzice tak.
Aha, czyli trzecie pokolenie na pewno.
Częstochowianie.
Twoje.
Trzecie pokolenie na pewno i tak a propos dziadka, <clears throat> to chciałam powiedzieć, że dziadek służył w szwadronie przybocznym Gabriela Narutowicza, ale nie pełnił służby w tym dniu, kiedy nastąpił zamach.
Ojejku, poważnie?
Tak, tak, tak. I pamiętam z opowieści babci, jak babcia powiedziała, że miała dwóch absztyfikantów, wtedy się używało takiej nazwy, i dziadek miał mniejsze szanse, ale kiedy przyjechał do Częstochowy w mundurze galowym i babcia go zobaczyła, to po prostu został narzeczonym.
Tak, tak.
I od tego się zaczęło.
Aha. Za mundurem panny, za mundurem panny sznurem, to...
Historia rodziny się zaczęła, tak. Tak jest.
No ale to też, wiesz, ja się nad, zastanawiałem nad tym, no ale wiadomo, bo jeżeli żołnierz, to karność, służba, nie hulaka, no bo wiadomo, że ten zawód wymagał jak gdyby, prawda?
Mhm. Mhm.
Także to też były takie cechy y, dla kobiet ważne, jeżeli y, chciały założyć rodzinę, mieć jakieś wsparcie.
Tak. Tak.
Ale to wy, z tej rzeki wychodzimy.
Mhm.
Czy to jest tak, że mm, <clears throat> ty jesteś obciążona dziedzicznie? To znaczy, że y, dziadkowie czy rodzice y, byli artystami, plastykami, malowali i ty jak gdyby, wiesz, przejęłaś pałeczkę?
Nie. Nie, nie. Ja jestem pierwsza w rodzinie.
Nie. A dziadkowie to rolnicy, czy robotnicy, czy robotnicy, czyli no tak, no bo skoro w mieście, no to...
Yy, robotnicy, robotnicy, tak. Dziadek, z tego co pamiętam, prawdopodobnie pracował w fabryce pelców. Był związany z przemysłem włókienniczym.
Mhm. To jest tak, że mm, y, jesteś samoukiem, czy w tej dziedzinie plastyki edukacja była?
Mhm. Yy, Nie, chodziłam do liceum plastycznego. To było na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Mhm.
To były bardzo ciekawe czasy. To znaczy, poza szkołą to była taka szarzyzna i bieda socjalistyczna. Ale w naszej szkole, mimo że mieliśmy bardzo skromne warunki y, lokalowe, wtedy szkoła się, nie tak jak teraz, teraz jest piękna szkoła przy ulicy Pułaskiego, wtedy szkoła mieściła się, zajmowała część budynków należących do sióstr zmartwychwstanek w Trzeciej Alei.
Mhm. Tak.
Także warunki lokalowe bardzo skromne, za to wiele ciekawych osobowości, wiele kolorowych postaci.
Mhm.
Y, I w tym czasie, kiedy ja się uczyłam w liceum, to w tym samym czasie uczył się na przykład Andrzej Desperak, Beata Bebel, która dwa, nieodżałowana, która dwa lata temu zmarła.
Tak, miałem, miałem przyjemność rozmawiać z Beatką.
Y, Beata bardzo zdolna, studiowała na S P w Krakowie i była ulubioną uczennicą Jana Szancenbacha, to zresztą też mój, jeden z moich ulubionych malarzy, inspirujących mnie.
Mhm. Mhm.
E, w tym czasie chodził, e, Jarek Kobyłkiewicz, niedawno też, też świętej pamięci, który nie tylko był bardzo uzdolniony plastycznie, ale również muzycznie i na przerwach grał na pianinie, które stało na korytarzu, takie kawałki jazzowe.
Świętej pamięci, tak. Mhm.
E, w tym czasie chodził też do szkoły Ryszard Mamis, taka artystyczna, malarska i poetycz-, poetycka dusza.
Tak.
Także ciekawe czasy. W szkole się dużo działo.
Mhm. Ale powiedz mi, no bo ym, jeżeli miałabyś y, wymienić, no bo wiadomo, że szkoła to z jednej strony uczniowie, ale z drugiej profesorowie.
Tak.
Ten profesor, który najbardziej ci zapadł w pamięć albo który odcisnął na tobie największe piętno, to kto to był?
To z wielką przyjemnością wspominam profesora Jacka Gawlaka, który prowadził zajęcia z biżuterii. I panie profesorze, wyraży, wyrazy sympatii i szacunku dla pana.
Tak.
Tak.
E, Po liceum plastycznym studia?
No. E, Studia, na, wtedy się to nazywało W S P w Częstochowie, teraz to jest...
Mhm. Wydział Plastyczny, Wydział Artystyczny.
E, tak, tak, tak. Także w osiemdziesiątym ósmym uzyskałam tytuł magistra, wtedy się nazywało wychowania plastycznego.
I co, i poszłaś do szkoły uczyć dzieci rysunku?
Y, Po studiach tak. Najpierw y, uczyłam plastyki w szkole numer trzydzieści jeden i tam taką ciekawą postacią wśród y, uczniów był y, Walter Wojciechowski, który też tu gościł w tym programie, który się zajmuje paralotniarstwem.
Mhm. Aha. Tak, tak, tak. Mhm.
E, Potem uczyłam w prywatnej szkole lingwistycznej. E, Stamtąd znowu pamiętam chyba jedenastoletnią Anię Rubik, która później została znaną modelką.
Mhm. Mhm.
Potem robiłam różne rzeczy, robiłam witraże, a od dwa tysiące ósmego roku zaczęłam pracować w Desie i przez w De-, Desa, czyli Dzieła Sztuki i Antyki w Drugiej Alei.
Mhm.
E, bardzo ciekawa praca. Przez kilka razy zorganizowałam aukcję dzieł sztuki, wynajmowaliśmy wtedy.
Ale Krysiu, to dobrze, że powiesz, to super, super pomysł, wiesz, bo ja już od razu mam pytanie.
No. No. Tak?
To jest tak, ym, mm, przynoszę obraz do Desy.
No. Tak.
No bo mam jakiś tam obraz. Nie mówię, że ja namalowałem, ale no nie wiem, tam po dziadku, czy no, no, no wiesz, no jakieś tam dzieło sztuki.
Rozumiem. Aha.
I co, i ty jesteś ym, recenzentką, ty decydujesz, dobrze, to jest dobre i to wstawiamy i, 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 i wyceniasz to?
Tak. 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 To znaczy, to znaczy tak. Ja razem z koleżankami, które tam pracowały, y, decydowałyśmy, czy przyjmujemy obraz, czy nie.
Mhm.
Z tym, że jeżeli jest to obraz jakiegoś bardzo znanego malarza, nieżyjącego już, to miałyśmy obowiązek konsultować się z rzeczoznawcami sądowymi, żeby mieć pewność, że nie jest to falsyfikat.
Mhm. A widzisz.
Natomiast jeżeli chodzi o wycenę obrazu, przynosisz obraz, to wtedy, y, i ty jesteś autorem, to po pierwsze pytam ciebie, jakiej kwoty się spodziewasz.
Spodziewasz.
Tak.
Mhm.
A ja dopiero wtedy mówię, czy to jest kwota realna, czy nie.
Ale to jest tak, że ja mówię, że chcę sto złotych, a wy musicie na tym zarobić jeszcze. Czy, czy trzeba marżę?
No trzeba marżę dodać do tego.
I ta marża wynosi z reguły ile?
Tak jest. To nie było określone procentowo.
Nie było.
Nie, nie.
Nie było. Aha, no dobrze. Wiesz, ja zawsze przed desą, jak idę alejami, to staję i patrzę, co tam jest wystawione.
Aha.
Jako dziecko to najbardziej mnie interesowały te koziki, noże i tam te różne takie, wiesz, nie malarstwo.
Aha. Mhm.
No ale to mam już teraz jasność. I tak jest w całym kraju, że pracownicy Desy jak gdyby prowadząc ten punkt, no recenzują, czy przyjmują, decydują o tym?
Znaczy, na pewno jest tak w tych salonach, które podlegają y, Desie w, w Krakowie.
Aha.
Bo my byliśmy, jesteśmy jak gdyby filią Krakowa, tak.
Oddziałem, oddziałem Krakowa, rozumiem, dobrze.
Desa warszawska jest zupełnie odrębna.
Czyli ty jesteś malarka z papierami.
No, można powiedzieć, że tak.
Teraz ja zapytam o jedną rzecz, bo mówisz, że tak, że tutaj szkoła, że tu witraże, że tutaj desa. E, czy to jest tak, że e, nie było szans, żeby nie iść na ten kompromis i tylko malować i sprzedawać?
Y, Ja na początku podchodziłam, bo ja malowałam już w liceum, potem na studiach i po studiach, tylko zawsze byłam bardzo skromna i jakoś tak nie ujawniałam się, nie pokazywałam.
Aha, nie było. Mhm.
I dopiero jak zaczęłam pracować w Desie, to stwierdziłam, że dlaczego nie? I zaczęłam pokazywać swoje obrazy. One zaczęły się sprzedawać, więc tak trochę nabrałam pewności siebie.
Mhm. Aha, czyli wykorzystałaś swoją pozycję w desie, żeby zaistnieć na rynku.
<laughs> Trochę tak, trochę tak, tak.
<laughs> No i dobrze.
No.
Ja jestem pod dużym wrażeniem. Mi się bardzo podoba to twoje malarstwo, bo ono jest takie, wiesz, no jest, ja zawsze, ja nie jestem absolutnie krytykiem sztuki, ale ja jak patrzę na, na obraz, to lubię czuć, że tam jest warsztat, że to nie jest, że to nie jest, że ktoś rozleje farbę, maźnie dwa razy szpachlą i to jest wielka artystyczna abstrakcja, tylko że, tylko że, że jednak widać, że tam ktoś ma, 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 ma tą rękę i, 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 i umie.
Bardzo mi miło. Mhm. Mhm. Rozumiem.
To jest tak, że te motywy, no bo widziałem koty, widziałem, no mamy pawia tutaj.
Tak. To już jest któryś z kolei paw.
To jest tak, ja wiem, że ty masz w ogóle zakrętkę na pawie.
Aha. To dobry symbol jest.
Mm, tak.
A poza tym to jest dobry pretekst do, do takich...
Przyczadzenia. <laughs>
Tak, tak, do takiej bogatej kolorystyki.
Aha.
No.
Jakie inne zwierzątka jeszcze?
Ech. Ryby, morze, fale, bo to jest mój żywioł, woda, jestem spod znaku ryb i, i, i takie klimaty lubię, także...
Ryby. Morze. Mhm. Mhm.
Poza tym ryba, y, malowanie morza to też jest pretekst, żeby te kolor, żeby było bogactwo barw i, i żeby do tak śmia-, śmiało rzucać farbę.
Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć to, co robisz, czy ewentualnie miał, nosiłbyś się zamiarem kupna, to gdzie może to znaleźć?
Mhm. Mhm. Y, może zobaczyć najpierw na Facebooku, ale może się ze mną skontaktować i przyjechać do mnie do pracowni.
Czyli... Mhm. Czyli jak wpiszę Krystyna Palczewska, to wyskoczy ci twój profil i tam jest do ciebie kontakt i można przyjechać i obejrzeć i, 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 i zrobić, no wiadomo, no i zrobić po prostu y, geszeft, tak?
Tak. Tak. Tak jest. Tylko zapowiedzieć się wcześniej, tak. Tak, tak.
<laughs> Tak się to nazywa, handel, dobrze.
Mhm.
E, no cóż, e, O co ja bym jeszcze chciał zapytać z tym malarstwem? Cieszę się, że to się sprzedaje, to jest, to jest fajne. To chyba już poplotkujemy, bo ileż można rozmawiać. Zresztą Państwo, jak będziecie chcieli, to już namiary są, reklama poszła jak z tralala, także jakby ktoś chciał Krystyny Palczewskiej obraz mieć w domu, czy jako prezent na przykład ślubny, to, to jest bardzo dobra lokata kapitału, także zachęcam. Gotujesz?
Gotuję. Gotuję, nie wolno mi jeść różnych rzeczy. Nie jem czerwonego mięsa, glutenu, cukru, dlatego gotuję, bo
Bo nie ma tego w ofercie, żeby zjeść.
tak. A poza tym y, jestem zawsze pewna, że to są świeże składniki, bardzo dobrej jakości i gotuję sama.
To czym byś mnie poczęstowała na przykład? Co jest twoim sztandarowym?
Nie wiem, na przykład kapuśniak.
Kapuśniak.
Kapuśniak lubisz? Taki dość kwaśny, może nie taki bardzo kwaśny jak kwaśnica góralska, ale kwaśny.
Uwielbiam. Ja lubię bardzo kapuśniak, ale lubię i kwaśnicę, i lubię parzybrodę, bo to też taka z kapusty.
Aha. Mhm.
W ogóle kapusta kiszona jest moim...
Pulpety indycze z sosem grzybowym.
O, proszę.
A desery też mogą być i one są słodkie, mimo że nie zawierają cukru.
Cukru.
E, Można na przykład upiec brownie, ciasto brownie, gdzie słodycz pochodzi z batatów i daktyli.
Stevia? Mhm.
Albo muffinki bananowe na przykład.
Aha, bez cukru.
Bez cukru, ale mimo to słodkie i smaczne.
No, to mnie zaskoczyłaś w takim razie. No super. To co, muzyka jest ważna w życiu twoim, czy jest?
Jest, jest ważna, szczególnie jak maluję, to muszę być, y, nigdy nie maluję, jak jestem w złym nastroju.
Przy procesie twórczym?
Muszę być w dobrym nastroju i puszczam sobie tło muzyczne. I lubię y, takie przeboje z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych.
Aha.
Nie wiem, puszczam Pink Floyd, Fleetwood Mac, e, Simply Red, al, albo puszczam sobie muzykę mojego syna, bo mój syn gra na perkusji, z różnymi zespołami grywał.
Aha. No, no. Proszę.
Y, To taka muzyka od rocka przez y, dub, przez reggae.
A to dlaczego nie był u mnie w programie jeszcze do tej pory?
A jeżeli w Częstochowie, jak sobie życzysz, to może być, oczywiście.
On w Częstochowie? No to bardzo! Dawno nie rozmawiałem z żadnym perkusistą, także jeżeli tylko się zgodzi, to...
No to na pewno chętnie przyjdzie.
No to super. Ehm, masz czas na czytanie? Czytasz?
Y, Czytam.
Bo to kłopotliwe pytanie jest ostatnimi czasy.
Nie, czytam, czytam, czytam.
Czytasz?
E, Jak miałam dwadzieścia lat, to byłam fanką, wtedy była modna proza iberoamerykańska.
<clears throat>
I ja teraz e, wracam do tych powieści, po, po wielu, wielu latach wracam, bo to jest takie fajne połączenie e, magii, fantazji.
Mhm.
Podoba mi się to.
Mhm.
Polecam e, Gabriela Garcia Marqueza sto lat samotności. Kto nie czytał, to na pewno powinien przeczytać.
Mhm. Gra w klasę.
Tak jest. E, Miłość w czasach zarazy.
No, no, no.
E, ale czytam również e, powieści biograficzne. Na przykład malowałam Fridę Kahlo, przeczytałam wszystko, co o niej można w Polsce przeczytać.
Mhm.
Jechałam na wystawę Tamary Łempickiej, przeczytałam wszystko o niej. E, Ostatnio czytałam na przykład e, książkę na temat Igora Mitoraja.
No proszę.
Chętnie przeczytałam, aż, aż nabrałam ochoty, żeby się też wziąć za rzeźbę. Jeszcze tego nie robiłam, ale kto wie.
Rzeźba jest chyba najtrudniejsza, bo jednak to jest przestrzennie.
Tak, tak, to jest zupełnie co innego.
Tak. Ja ci powiem, że ja uwielbiam malarstwo, ale nic na mnie nie działa tak jak rzeźba. Jak jest, jak jest y, dobrze zrobiona rzeźba, to bo sobie przyjdę z tej strony, obejrzę z tej, z tej, wiesz.
Mhm. Mhm. Na mnie jeszcze tak architektura działa.
<laughs> Tak.
Tak.
Film, był jakiś film taki, który, no, który był, jest ważny dla ciebie w życiu?
Znaczy, kiedyś film to była moja pasja. W latach osiemdziesiątych co tydzień, co poniedziałek uczęszczałam na filmy do D K F-u Rumcajs. I wtedy byłam bardzo na bieżąco.
Mhm.
Teraz nie mam tyle czasu, ale z filmów, które obejrzałam ostatnio, to duże wrażenie na, wywarł na mnie film e, Psie Pazury, wyreżyserowany przez nowozelandzką reżyserkę Jane Campion.
Nic nie wiem.
Nie, to był film, bardzo dobry film.
Nic. Znaczy, wiesz co, y, pan...
Psie Pazury, to, to znaczy to jest polski tytuł, po angielsku się nazywa inaczej.
Mhm. Amores Perros? Nie, nie, Amores Perros, nie, Psie pazury.
Proszę? Nie. Psie Pazury, Psie Pazury, Jane Campion, reżyserka i autorka scenariusza.
Mhm. Mhm.
Film robi bardzo duże wrażenie. Tam jest napięcie takie raczej mroczne. To jest film o samotności. Ta samotność jest jeszcze bardziej podkreślona przez muzykę, przez...
O Jezu, nie wiem, czy chcę. <clears throat>
No to jeżeli nie chcesz tego filmu, to polecam inny film tej samej reżyserki z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, z wcześniejszej twórczości, zatytułowany Fortepian.
No. Fortepian oglądałem, oczywiście. A widzisz, no to, bo to z reguły jest tak, tytuły filmów pamiętasz, a reżyserów, e, reżyserów średnio.
Tak, nie. Mhm.
Em, No dobrze, kuchnia była, muzyka była, film był, e, no książka, literatura była, było wszystko. A powiedz mi, co z tym kinem Relaks, o co to chodziło?
Yy, tak, bo od...
Bo powiedziałaś, że to ważne dla ciebie jest e, miejsce.
Yy, tak, bo od tego zaczęła się ta moja pierwsza pasja, bo w tym wczesnym dzieciństwie mieszkaliśmy na Alei Pokoju i obok bloku naszego budowano kino Relaks. To trwało strasznie długo, ale na szczęście, kiedy miałam już chyba siedem czy osiem lat, kino zostało otwarte, więc już wtedy zaczęłam chodzić na poranki filmowe, a potem to już regularnie na wszystkie filmy.
Mhm. Aha.
Więc stąd się za...
Czyli miłość do filmu, no bo blisko.
Więc wtedy pasją było, było kino i film, no teraz malarstwo i podróże.
Dużo pracujesz, to znaczy dużo malujesz?
W lipcu ubiegłego roku odeszłam z pracy, bo dwa lata temu zrezygnowałam już z kierownictwa, bo przeszłam na emeryturę, a w lipcu zrezygnowałam w ogóle z pracy po to, żeby mieć właśnie więcej czasu na malarstwo.
Na malowanie. Pięknie.
Także teraz malarstwo i podróże.
Malarstwo.
Podróże inspirujące do malarstwa.
Dobrze, a ym, w ogóle jakieś plany wystawiennicze są? Czy to jest w ogóle tak?
Są, ale nie chcę na razie mówić, żeby nie zapeszyć.
Nie chcesz mówić. Mhm, ale była już jakaś wystawa twoja? Czy wystawy takie?
Nie, nie. Dlatego mówię, ja zawsze tak skromnie, skromnie, nieśmiale.
Czyli ty cały czas, kurczę, to ty cały czas schowana jesteś.
Tylko w desie pokazywałam, ale, ale teraz już jest plan.
Ale numer. No to ja czekam na wystawę, bo to będzie petarda. Podejrzewam, że... Proszę Państwa, Krystyna przywiozła kilka prac tutaj do teatru. No myśmy powiesili jedną, żeby było tło, ale te pozostałe też są bardzo interesujące. Także mam nadzieję, że jak już w końcu się zbierzesz, czy zorganizujesz wernisaż swój, no to to będzie wydarzenie. Dobrze, bardzo się cieszę. To pytanie paść musi, bo ono zawsze pada na koniec. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Tu żyję od urodzenia i lubię to miasto, chociaż ma różne wady i zalety, ale y, kiedy wyjeżdżam gdzieś w podróż, to potem z przyjemnością wracam do Częstochowy.
Mhm. Czyli jednak rodzinne gniazdo i no to i sentyment.
Tak, tak, tak. I sentyment.
No to fajnie. E, czego życzyć tobie teraz?
Nowych inspiracji.
Mhm. To ja życzę zdrówka, nowych inspiracji, wystawy.
I żeby...
Znaczy, no jak chcesz, jak nie chcesz, to przecież wcale nie musisz, no.
Teraz już chcę.
Teraz już chcesz, no to dobrze.
Teraz już chcę. Tak.
E, no to wystawy z twoją twórczością. No i cóż ja mogę powiedzieć, proszę Państwa. E, malarka z papierami. E, jak ktoś e, dwa lata temu zajrzał do Desy, to mógł Krystynę tam e, spojrzeć pochyloną nad jakimś dziełem i kłócącą się z artystą, że, że za dużo, że za dużo pan za ten obraz chce.
Jeszcze w, w czerwcu ubiegłego roku jeszcze.
Ten obraz nie jest tyle wart. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Um, no i cóż mogę powiedzieć, bardzo fajna babeczka i bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
Nie, no to ja dziękuję. Machamy do tej kamery. Trzymajcie się.
A Państwu dziękuję za uwagę.
No, trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy was, pa pa.